Witam, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dominik Games Poland i witam was w kolejnym odcinku z naszego cudownego miasta w Minecrafcie. Tutaj ostatnio na live'ie w sobotę bodajże kończyliśmy ten budynek, który na ostatnim odcinku zaczęliśmy na timelapsie. Tu jeszcze widzę, że tutaj chyba szkła nie dałem na live'ie. Jest on już wykończony ładnie. No patrzcie. Miasto nam się tu ładnie rozwija. Tu zaraz też coś powstaniemy. A my dzisiaj zajmiemy się właśnie budową tutaj. No, nie ma w naszym, no wiadomo, przestępczość się tutaj rozwija, więc trzeba tutaj coś zbudować. I już zresztą zacząłem to coś budować. Ustawię sobie jeszcze dzień, time set day. Ciekawe, czy da się tu... Szkoda, że nie da się chociaż jak creative wyłączyć dnia i nocy. Żeby był tylko dzień cały czas. No i zrobimy sobie właśnie tu policję. Zacząłem ją tu budować. Tutaj będą cele dla więźniów. Proszę bardzo. Może taki jednopiętrowy ten komisariat. Właśnie, i teraz tak, tutaj jest wiata dla radiowozów, więc tutaj chyba trzeba by po prostu zrobić. Zrobimy sobie tutaj jednak. Zrobimy sobie wjazd z tej alei tutaj. O. I od razu lepiej to wygląda tutaj, żeby tu byłby ten dla radiowozów takie miejsce jakby dla radiowozu. Może tu jakiś parking jeszcze się zrobi jeden tutaj.
Może to się też przesunie do tej ścieżki, żeby tutaj było więcej miejsca. W sumie do tej ścieżki mógłby być teren tej policji i tu jakiś parking jeszcze dla radiowozów, a tutaj lądowiska dla helikopterów jeszcze są zrobione. No i tutaj mamy pierwszą celę więzienną, proszę bardzo, tutaj kraty w oknie. Wiadomo, na policji, no to muszą być. Ty, czekaj, bo mi tutaj zmieniło materiał, z którego ten budynek. No i tutaj mamy napis policja, czyli policja, police, po angielsku wpisałem. No na polską wersję by niestety chyba nie starczyło miejsca. No ale jest. Tutaj sobie zrobimy takie... Jakby te okna tu były. Tu. No mogłoby być i tu. Tutaj są piętra troszkę wyższe w tej policji. I tu się łóżka zrobi, nie? Jakaś taka większa ta cela niech będzie. Nie, to musi być co trzy to okno. Żeby się zgadzało. I takie na dwa. Czyli tu. A tu. O, tu się celę jeszcze jedną zrobi. A tu jest takie jakby pomieszczenie, wiecie, jakaś toaleta czy coś dla policjantów. Dobra. Myślę, że sobie to na timelapsiku ogarniemy. Myślę, że też zrobimy sobie straż pożarną niebawem. Wiecie, pożary i te sprawy muszą być już dla... Policję mamy gotową. Będziemy mieć.
Dobra, to sobie zrobimy. No i co? I tak sobie będziemy tutaj działać, budować. Ja oczywiście was zapraszam do timelapsa. I widzimy się po timelapsie. No.
<clears throat> Witamy po ponad godzinę i 40 minut timelapsie. Udało mi się w godzinę i 40 minut zrobić tutaj komisariat policji. I tak, tu mamy nie recepcję, co jest w policji, matko. No wiecie, to takie od portiera, portiernia. I teraz tak, tu się wchodzi. Można wejść do budynku policji. I mamy portiernię. No i teraz tak. Tutaj można złożyć zeznania, bądź też tutaj policjanci mogą przesłuchać kogoś. Tutaj jest wejście do wiaty dla samochodów policyjnych. I tutaj mamy te miejsca jeszcze tutaj dwa takie do przesłuchań albo do właśnie zeznań. Tu się przechodzi przez te drzwi. No i tutaj mamy cele na 48 godzin. Tu może jakiś kibel będzie. No i mamy taką celę, tutaj mamy łóżka. Tutaj jeszcze możemy taką półeczkę na rzeczy dla więźniów zrobić.
O, takie półeczki. No i wszędzie takie łóżka są porozmieszczane, takie piętrowe, jak to w więzieniach przeważnie. Mamy część taką dla przetrzymywanych, dla zatrzymanych. No i tyle to by było w temacie. Oczywiście jakże w tym mieście wszystkie budynki mają obramowania z tego gówna. Dokładnie. Że nie z tego, tylko bardziej tak jak tutaj. Tak się to prezentuje. Tak wygląda nasza policja. Oczywiście tutaj... Tu zapomniałem kraty w oknie zrobić. No i tutaj wiadomo, gdzie są cele, bo są w nich kraty. Oczywiście tutaj w dwóch oknach w tych celach nie dałem krat, to już to poprawiamy. Pyk. Mamy tutaj cele. Mamy tutaj... Ta cela nawet ma dwa okna. Tutaj sobie okienko obkratujemy. No i tutaj jest jeszcze takie wejście z tego pierwszego piętra do helikopterów. Tu można sobie wejść, wybrać jeden z trzech helikopterów, które tu by były. A niestety nie będą, bo nie ma po co ich dawać. Tu jeszcze można by taką barierkę zrobić, by to lepiej wyglądało, myślę. O! No i mamy tutaj piękny posterunek policji, proszę bardzo. Oczywiście, jeżeli wam się to podobało, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. No i tam, wiadomo. Teraz to naprawdę fajnie wygląda z tą policją, tutaj budynki wszystkie, które żeśmy tu pobudowali. I tutaj taka niziutka policja, ale bardzo fajnie się to zaczyna prezentować. No i tutaj ten tramwaj. Fajnie. Właśnie tu trzeba by, jak pobudujemy jeszcze troszkę budynków, to na jakimś live'ie będą ze dwa live'y co najmniej, na których rozbudujemy trochę ulicę, żebyśmy mogli tutaj dalej budować. No i o. Tak więc, czekając sobie tutaj na tramwaj, który jeszcze nie przyjedzie, ja wam bardzo dziękuję za odcineczek, trzymajcie się, no i miłego dzionka, cześć, cześć.